Czy na końcu sesji w bani, w zimnej wodzie można zanurzyć głowę na pięć do dziesięciu stopni? Są badania pokazujące, że wkładanie głowy do miski z lodem bardzo pomagają w zakresie zdrowia fizycznego, ale też właśnie emocjonalnego. I pytanie, czy wejście do tej beczki i później i na samym końcu zanurzenie swojej głowy ma sens i czy w ogóle pomaga, czy jest ryzykiem?
Jasne. To jest świetne pytanie na koniec. E, Wiesz, faktycznie są badania, które pokazują, że krótkie zanurzenie głowy w zimnej wodzie albo nawet w misce z lodem może mieć fajny efekt na układ nerwowy, poprawiać nastrój i działać trochę jak taki szybki reset emocjonalny. Więc jeśli na końcu sesji chcesz na dosłownie kilka sekund zanurzyć głowę, to jak najbardziej możesz to zrobić. Ważne, żeby robić to ostrożnie i słuchać swojego ciała, bo dla niektórych może to być trochę szokujące, ale generalnie jeśli czujesz się z tym dobrze, to nie ma przeciwwskazań i może to być taki fajny dodatek do całego procesu.
A jaki pozytywny wpływ na reset taki emocjonalny, traumatyczny może mieć zanurzenie naszej głowy?
To zanurzenie głowy w zimnej wodzie faktycznie może działać jak taki mały emocjonalny reset. Chodzi o to, że nagłe schłodzenie głowy potrafi trochę przekłócić układ nerwowy i wyrwać nas z jakiegoś zaklętego kręgu stresu czy napięcia. Niektórzy mówią, że to trochę jak taki szybki reset dla mózgu, który pomaga złapać dystans do trudnych emocji czy nawet traumatycznych wspomnień. Więc jeśli robisz to z rozwagą, to może to być naprawdę fajne narzędzie, żeby trochę się emocjonalnie zresetować i poczuć większą jasność umysłu.